Także witam was wszystkich z tej strony MikoLiks. Jest to już e, kolejny, nie wiem który, dziesiąty, dziesiąty odcinek, równy dziesiąty z, z Detroit Become Human. I tak, musimy się dostać na dach. Tutaj coś mamy. Tutaj, tutaj coś mamy właśnie. I mamy symbole. Póki co jeden do znalezienia. I kontynuujemy nasze poszukiwania tych wszystkich graffiti, do, żeby dotrzeć do tego Jerycha. Gdzie ten kolejny symbol jest? O. Dobra. <clears throat> Więc tak, to akurat pamiętam, trzeba było e, przeciągnąć to i się później wspiąć. I później trzeba było takie rekonstrukcje robić, żeby jakieś parkury wykonywać na tych dachach. Widzicie, jaki wysportowany. Tak, mamy kolejny trzeci symbol. Cyk, kolejna wskazówka zaktualizowana. No i tutaj właśnie trzeba było e, tą synchronizację zrobić. Rekonstrukcja. Tak. I, i żeby się na drążku ten... No ale dobra, chyba nie ma innego wy... O, jest, jest. Mamy. No. Dobra, i dostaniemy się w ten sposób. Wykonamy to. Zobaczcie teraz, jaki piękny pokaz sprawności Markusa. Dobra, jesteśmy w tym. W ogóle creepy miejscówka. Zeskocz. Dobra. No, zobaczcie na to. W nocy taki urbex by tutaj zrobić, no nie? Niesamowicie creepy. Tam się nie mogę dostać. Ta muza też zajebista. Zobaczmy, co my możemy tutaj znaleźć. Jakieś kolejne symbole. Zobaczmy sobie L dwa. Czekajcie, zapomniałem. L dwa, dobra. Kolejne graffiti.
Tu. Idealnie jak się trafiło. Mamy. Jest. Tak, dotychczas jest to zdecydowanie najdłuższa misja w Detroit, mi się wydaje. No i jest bardzo klimatyczna też przy okazji. Okej, tu coś mamy. Szukamy dalej. O, nie jest za mało stabilne. Może tu jak się odbije od ściany, będzie lepiej. A, nawet się nie musi odbić. O, proszę. Widzicie, jakie parkury są wykonywane. Dobra. Zobaczymy, jak to pójdzie teraz. Wchodzimy do jakiegoś nie wiadomo jakiego budynku. Ostatnio jak grałem, to pamiętam też zobaczyłem jakieś szczątki jakiegoś androida rozwalonego w tym miejscu. No ale to było kilka dni temu. Niestety musiałem, zmuszony, zmuszony byłem zrobić sobie przerwę. Ze względu na rzeczy prywatne. Dobra. Wchodzimy tutaj. I szukamy kolejnego symbolu. Zaraz mnie szlak trafi przez tego kota. Czy to jest to? Nie, to absolutnie nie jest to. Widzicie? Nie wiem, mam wrażenie, że coś mnie zaatakuje podczas tej podróży. Że coś, coś tu będzie, no nie? Coraz bardziej się zapuszczamy w jakieś takie opuszczone miejsca. Coś. Dobra, teraz nie wiem czemu, ale miałem trochę problemy z namierzeniem tego, aczkolwiek... No nie, bateria mi padła, fuck. Od razu mi się rzucił w oczy ten duży symbol, no nie? Ale tu taki problem z namierzeniem tego, żeby się ustawić. Że ja pierdzielę. Pod idealnym kątem trzeba się ustawić. Dobra, kolejne graffiti. To tutaj gdzieś chyba? Tu? Nie. Gdzieś indziej to było.
Tu. Czekaj, jak to wyglądało? No widzicie. Nie, to nie tu jednak jeszcze. O, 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 mam. Chyba to jest to. Tak, to jest ewidentnie to miejsce. L dwa. R dwa, L dwa, R dwa. Normalnie taki rytm. Kur. Dobra. I gdzie teraz, co i jak? Przecież tu gdzieś był ten symbol. Z tego co widziałem na graffiti. Hmm. Dobra, wchodzimy na górę. Nie no, ra- raczej dobrze. Jericho! Mamy! Tutaj mieliśmy dotrzeć. Dobra, czyli wszystkie mamy symbole. Teraz musimy dotrzeć. Ło, cholera! Ja pierdzielę! Wiedziałem, że coś się takiego stanie. <laughs> Wiedziałem. Po prostu wiedziałem. No i co? Problem. Co teraz zrobić? Ale nie, przyjrzyjmy się jeszcze budynkowi, na ile jest to możliwe. Niestety nie możemy się spojrzeć tak całkowicie w górę, ani całkowicie w dół. Aczkolwiek troszeczkę możemy się przyjrzeć. Naprawdę klimatycznie to wygląda. Jest taka godzina powiedzmy jak na piątego listopada, no to szesnasta, piętnasta. Coś takiego. Dobra, muszę się udać w tym kierunku. Wspinamy się. I zobaczymy. Tu, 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 tu. Znowu się coś zawali, nie pierdziel. Na samą górę idziemy. Dobra, prosto teraz.
Ale to pięknie wygląda. Ale nie, ta muzyka tak dodaje klimatu. Naprawdę. Aż mam skojarzenia z poprzedniej serii. Assassin's Creed Origins. Skok wiary. Identyczne to było. Chwycimy się. Gdzie on w ogóle wpadł do jasnej cholery? Wspinamy się, oczywiście. Gdzie my jesteśmy? Co to za kanały w ogóle? Słyszę szczury. O, latarka. Cóż za przypadek, że tutaj była. Tu jest zamknięte. Tu nie, wszystko poza. What the fuck? Kurde! Ja pierdzielę! Jaki jumpscare! Co to kuźwa było? To jest... Nie, to, to się robi horrorowe coraz bardziej ta gra. Znaczy historia Markusa najbardziej. Albo na tym wysypisku śmieci, co się tam działo. Jaki zajebisty jumpscare, no nie? Te dźwięki otoczenia, ta muzyka. Podoba mnie się. Tutaj pewnie... A nie, może? A... O! Otwarte. Ale co za babka była w ogóle? W ogóle, w ogóle, w ogóle. Dobra. Gdzie my się kierujemy?
No kuźw. No nie wierzę. Co tu się odpierdziela? Jakbym w jakiegoś Outlasta grał, czy coś takiego. Co jest grane? O, androidy. Jak miło. Tu miel, tutaj miały być. Czy miały, mieli.
Witamy w Jerychu.
Właśnie w tym owym Jerychu. Dobra, ta historia była naprawdę długa. Bardzo dużo zadań tutaj było, najwięcej chyba dotychczas. Ale było grubo, więc fajnie. Kontynuujmy. Mamy historię Connora i Hanka, którzy muszą ze sobą współpracować.
To samo dzień dalej.
Pomimo tego, że Hank właśnie nienawidzi androidów, on ich nienawidzi.
Plastik jest z tobą. Jak lecisz tam?
Więc, więc no.
Mam dla ciebie zajebistego pewniaczka.
Zobaczymy, jak to będzie
Piątka na trzeci. Jak Kaczka śmiga jak lala.
szło.
Wchodzisz w to?
Po ostatnim pewniaczku byłem w plecy tygodniówkę prędzej.
Tym razem jest inaczej. Daję sto procent gwarancji. Nie przegrasz tego.
Tak. Dobra, wchodzę.
To rozumiem. Ej, nie pożałujesz.
O co ci chodzi? Nigdy nie robisz, co każą? Nie, nie musisz za mną chodzić jak pies. No.
Przepraszam za moje zachowanie na posterunku. Nie chciałem być niemiły.
No wow. Nawet wazeliniarskie przeprosiny ci wygrali? Te łby z Cyberlife o wszystkim pomyślały.
Chyba nie da się go w żaden sposób przekonać.
Trzymaj.
Mam wrażenie.
Aha, dzięki, Gary, zgłodniałem.
Nie skłamałem.
Nie zostawiaj mi go tu.
Ha, nic nie poradzę. Wszędzie za mną łazi. Widzisz?
Życzę smacznego.
Dziękuję.
Często pan tu jada?
Ano często. Gary robi najlepsze burgery w Detroit.
Mogę panu zadać osobiste pytanie?
O! Kurde. Nie wiem, czy to było dobre.
Dlaczego pan nienawidzi androidów?
Mam swoje powody.
Dziś rano, kiedy ścigaliśmy te defekty, czemu nie chciałeś, żebym przeszedł przez szosę?
No właśnie.
Bo by cię rozsmarowali. Ty. A ja nie lubię wypełniać protokołów zniszczeń.
Coś wiedzieć o mnie?
Dobra.
A w życiu, przecież nie. Wróć. Czemu wyglądacie tak łomby i macie taki wkurwiający głos?
Wszystkie opcje na to wygląda.
Androidy CyberLife projektuje się z myślą o współpracy z ludźmi. Moja aparycja i głos mają pomóc w pomyślnej realizacji tego zadania.
No to ktoś zjebał.
Może podzielę się tym, co wiemy o defektach.
Tak, wszystkie opcje.
Czytasz mi w myślach. Mów dalej.
Czasem u niektórych androidów zachodzi mutacja oprogramowania, która prowokuje emulowanie ludzkich emocji.
Po ludzku, proszę.
One nie czują prawdziwych emocji. Zalewa je strumień irracjonalnych komend. Kilka miesięcy temu pewien defekt zagroził, że skoczy z dachu z dziewczynką.
Tak, Connor jest ewidentnie niezniszczalny.
Uratowałem.
<clears throat>
Widzę, że odrobiłeś pracę domową, co?
Tak jak w sumie wszystkie androidy tutaj.
Wiesz już wszystko na mój temat.
Ukończył pan szkołę z wyróżnieniem. Szybko wyrobił pan sobie renomę i został najmłodszym porucznikiem w Detroit. W ostatnich latach otrzymał pan kilka ostrzeżeń dyscyplinarnych i spędza pan dużo czasu w barach.
Do jakich wniosków dochodzisz?
Jest pan doświadczonym policjantem i chcę zdobyć pana zaufanie. Rozwiążę tę sprawę, jeśli będziemy współpracować. Wpłynęło zgłoszenie dotyczące defekta. Kilka przecznic stąd. Rozejrzymy się? Proszę dokończyć posiłek.
Dobra, więc czekamy na niego jak zje, ale to co się potoczy to w kolejnym filmie.
Właśnie co?
Przepraszam. Wysyłałem raport do CyberLife.
A. Co, planujesz zamieszkać w tej windzie?
Nie. Już idę.
Co wiemy o tym kolesiu?
Niewiele. Sąsiad zgłosił, że od jakiegoś czasu słyszy dziwne głosy z tego piętra.
Hmm.
Teoretycznie nikt tu nie mieszka, ale sąsiad twierdzi, że widział mężczyznę z diodą pod czapką.
Jezu Chryste, jak będziemy jeździć do każdego, komu pierdzi w uszach, to ludzi nam nie starczy. Ty naprawdę zdawałeś raport tam w windzie?
Dokładnie. Jest tam ktoś?
Nie ma.
Otwierać! Policja Detroit!
Trzymaj się z tyłu.
Tak jest.
Szczury.